Często poruszany jest temat zaufania i, i wydaje mi się, że jest to duży problem, jeśli chodzi o ludzi i o to, jak nam bardzo tego zaufania brakuje. Często wystawiamy Pana Boga na próbę i oczekujemy od Niego znaku. W naszym życiu bywały sytuacje, w których ufaliśmy komuś i te osoby nas w jakiś sposób zawiodły. No i zapominamy o tym, że wiara to nie jest wiedza i że my często nie musimy właśnie pewnych rzeczy wiedzieć, tylko wystarczy zaufać, a to jest bardzo trudne. Pan Jezus często przygotowuje dla nas jakiś plan i on nam się nie podoba i my chcemy, żeby było tak, jak właśnie sobie sami to wymyśliliśmy i właśnie nie ufamy Panu Jezusowi, że to, co On dla nas przygotował, jest najlepsze. Tylko chcemy iść za tym, co jakoś w sercu czujemy i często naprawdę jest to pomyłka.
Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: Oto plemię jest plemieniem przewrotnym. Żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia.
Ludzie, którzy znajdują się w trudnej sytuacji, często wołają do Boga o jakiś znak, szukają jakiegoś specjalnego efektu. A nie ma lepszego znaku od Boga, jak właśnie Jego Syn, Jezus Chrystus, który przyszedł na ziemię, umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. Znak Jonasza.
Uwolnij mnie, Boże, od zafałszowanego obrazu Ciebie. W myśleniu o Tobie, Boże, często przeszkadza mi ciasna ludzka logika. Dzisiaj modlę się o silną wiarę. Dzisiaj chcę Tobie, Boże, powiedzieć z ogromnym przekonaniem, że wierzę, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych.